Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, nie jesteście już obcymi i przychodniami, ale jesteście współobywatelami świętych i domownikami Boga, zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, gdzie kamieniem węgielnym jest sam Chrystus Jezus. W nim zespalana cała budowla rośnie na świętą w Panu świątynię. W nim i wy także wznosicie się we wspólnym budowaniu, by stanowić mieszkanie Boga przez Ducha. Oto Słowo Boże.
Po całej ziemi i głos się rozchodzi. Po całej ziemi i głos się rozchodzi. Niebiosa głoszą chwałę Boga, dzieło rąk Jego obwieszcza nieboskłon. Dzień opowiada dniowi, noc nocy przekazuje wiadomość. Po całej ziemi i głos się rozchodzi. Nie są to słowa, ani nie jest to mowa, których by dźwięku nie usłyszano. I głos się rozchodzi po całej ziemi, ich słowa aż po krańce świata. Po całej ziemi i głos się rozchodzi. Alleluja, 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 alleluja. Ciebie, Boże, chwalimy, Ciebie, Panie, wysławiamy, Ciebie wychwala przesławny chór apostołów. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
A Tobie, Panie.
W tym czasie Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc spędził na modlitwie do Boga. Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich dwunastu, których też nazwał apostołami: Szymona, którego nazwał Piotrem, i brata jego Andrzeja, Jakuba, Jana, Filipa i Bartłomieja, Mateusza i Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza i Szymona z przydomkiem Gorliwy, Judę, syna Jakuba, i Judasza Iskariotę, który stał się zdrajcą. Zszedł z nimi na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam duży poczet jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jerozolimy oraz z wybrzeża Tyru i Sydonu. Przyszli oni, aby go słuchać i znaleźć uzdrowienie ze swych chorób. Także i ci, których dręczyły duchy nieczyste, doznawali uzdrowienia, a cały tłum starał się go dotknąć, ponieważ moc wychodziła od niego i uzdrawiała wszystkich. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, zaraz po tym, jak wybrałeś spośród swoich uczniów, apostołów, to pokazałeś im, co mają robić. Dałeś im przykład. I tak mnóstwo ludzi zgromadziło się wokół Ciebie. A Ty co zrobiłeś? Nauczałeś, uzdrawiałeś i przyszli także ci, których dręczyły duchy nieczyste i oni doznawali uzdrowienia. I tak, Panie Jezu, po dzień dzisiejszy, tym razem już przez swoich uczniów chcesz to czynić, ażeby uzdrawiać, ale też wypędzać duchy nieczyste. Oczywiście jest taka pokusa, żeby dzisiaj tylko uzdrawiać, to jest takie modne, prośba o zdrowie, a Ty chcesz, by też duchy nieczyste wypędzać ludzi, tak, żeby przyczynić się do wznoszenia we wspólnym budowaniu świątyni pańskiej, by stanowić mieszkanie Boga, by człowiek stanowił mieszkanie Boga, a więc żebyś Ty był w niej obecny, za chwilę Ciebie przyjmiemy w komunii, mamy być właśnie taką świątynią.
I oczywiście, oczywiście tym drażnimy tego złucha, złego ducha, który, który do nas się zbliża i zaraz takich będziemy mieli dzisiaj wokół naszego kościoła, bo to gromadzą się, zgromadzą się ludzie, którzy będą bronić wolności kobiety. Żeby kobieta miała prawo do tego, albo urodzić dziecko, a zabije dziecko. Tak, to jest wolność kobiety, Panie Jezu. To jest wolność kobiety. I tak oto doświadczamy tego, że głównym podziałem, głównym podziałem dzisiaj na tych dobrych i złych, świętych i będących pod złego ducha, to jest postawa wobec życia poczętego. To jest główny podział. Nie tylko w Polsce, ale w ogóle w całym świecie. Tak, Panie Jezu, tak, Panie Jezu, ze smutkiem, ze smutkiem patrzymy na tę młodzież, na tę młodzież podburzana przez dorosłych, która w ostatnich dniach broni wolności kobiety do wyboru. Tak, co dopiero słyszałem nawet w szkole, dzieciom z ósmej klasy. Się mówi, żeby bronić kobiety. A czego chcesz bronić? A żeby kobiety były wolne. Panie Jezu, Panie Jezu, sami nie damy rady. Ty możesz wszystko. Czy to już dzisiaj? To już dzisiaj będzie, że sprawisz, by ludzie ocknęli się, czy jeszcze mamy czekać? Dasz czas tym ludziom. Jeśli nie dzisiaj, to na pewno będzie taki czas, kiedy ludzie, kiedy ludzie poznają, poznają, za kim się opowiadają, za Tobą czy za diabłem. Panie Jezu, żebyśmy byli takimi apostołami, takimi apostołami, którzy jeszcze wcześniej do tych ludzi będą potrafili się zbliżyć i nawrócić, zanim nastąpi Twoja kara. Módlmy się za tych wszystkich, którzy dzisiaj właśnie przyjdą przed Kościół. Panie Jezu, zrab coś, żeby się ocknęli. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wstawiennictwem całego nieba o obronę dla kapłanów, dla naszego kościoła, kaplicy przed dewastacją. Ciebie prosimy.
Módlmy się, aby nasza wiara była silna, żebyśmy się po prostu nie wystraszyli i nie poddali. Ciebie prosimy.
O ocalenie i złagodzenie gniewu Bożego nad grzesznym światem i o szybki triumf Najświętszych Serc Jezusa i Maryi. Ciebie prosimy.
Abyśmy wytrwale się modlili, nawracali się i zaczęli tak intensywnie pokutować za tych wszystkich, za nas samych, za tych wszystkich, za których się modlimy, abyśmy przestali obrażać naszego Pana, żebyśmy Go pokochali całym sercem, wszyscy. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, daj chrześcijanom moc świadectwa życia i daj odwagę w głoszeniu pełnej Ewangelii życia. Ciebie prosimy.
Panie, Panie Jezu, otaczaj opieką naszą Ojczyznę i wybaw nas od wszelkiego zła. Ciebie prosimy.
O łaskę wiary, nadziei i miłości dla wszystkich. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich, którzy pobłądzili, aby odnaleźli drogę do Boga. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, ześlij nam swojego ducha, aby odnowił oblicze tej ziemi, tej naszej ziemi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Dla dzieci i młodzież, aby były silne Bogiem. Ciebie prosimy.
O łaskę zdrowia dla chorych i cierpiących. Ciebie prosimy.
Módlmy się za lekarzy, którzy mają leczyć, a nie mordować nienarodzonych dzieci. Ciebie prosimy.
O pokój na świecie, żeby już nie było żadnych wojen i nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym za wstawiennictwem świętych apostołów Szymona i Judy Tadeusza przez Chrystusa Pana naszego.